Hopa, hopa! Oj, jak zwykle trzeba się schylać. Biednemu zawsze pod górkę. Siemanko. E, dosyć e, chyba kilka dni nie publikowałem na tym e, kanale. A nawet chyba ze trzy tygodnie tak widziałem w statystykach. Zależy jeszcze kiedy to zmontuję. I, e, no i wypadałoby teraz na jakiś czas, czas coś wrzucić. I tak może kilka słów co u mnie. E, no to tak, e, sezon powoli się kończy. Dzisiaj mamy dwudziesty, dwudziestego październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzisiaj mam dzień wolny, dlatego trochę się zająłem YouTube'em. Jakiś tam filmik z bobrami na dzisiaj wrzuciłem. O, nawet taką ładną czapkę i koszulkę z bobrami. Koszulkę nie na sobie, ale i Kaśce bluzę z bobrami kupiłem. Taką sobie zrobiłem. Takie rzeczy. No, sezon powoli się zbliża ku końcowi. Jeszcze jakieś tam parę, e, parę jakichś takich zleceń mniejszych będzie. No a w zimę co? Będę wypoczywał. E, I tak, ostatnio nas trochę zmogła. A może wezmę jeszcze tą kamerę tak w rękę. Chociaż ona ma słabą stabilizację. E, tak, mamy tu... O, ale trafiłem. Ale trafiłem. Widzę, sarenka lata. Trzeba ją stąd wygonić. Nie, żeby było to zaplanowane, po prostu poszedłem drzewo rąbać. Jelonek, nie, sarenka. A tam jest wszędzie, wszędzie. A tutaj wszędzie jest siatka. Opa. Żeby mnie i tak nie wygonił, że, że wskoczy pod, pod auto. Nie, to... O! Ale głupia. Może ją całkiem... O! Poszło! No! Nawet się udało. Dobrze, że sobie nic nie zrobiła. Takie wiejskie życie. Eee, to chyba w ogóle nie ma stabilizacji, więc może trochę cząść, ale z drugiej strony mój łeb oglądać. To może na, na tamtą stronę? Nie, niech będzie tak. Także dobrze, że sarenka sobie uciekła. Nie było to insynuowane, chociaż mogłem ją złapać i tutaj przyprowadzić do nagrywania. Nie, chciałem pokazać, że narobiliśmy na tą zimę już trochę drzewa, trochę było jeszcze z zeszłego roku i jeszcze z poprzedniego. W większości to są, to są jakieś takie suche deski, ale jest tego mega, mega dużo. Nie wiem, tu jest załóżmy raz, dwa, to jakieś cztery pięć metrów na szerokość, na długość jest chyba z dziewięć, tak krokami liczyłem, więc Jest tego, e, jest tego naprawdę całkiem sporo. E, to jest jeden taki stosik, tutaj jest jeszcze drugi stosik. Jeszcze jest, jest trochę drzewa takiego niedokończonego. Tam jeszcze z tamtej strony. No także e, będzie czym palić, a jeszcze trochę, trochę drzewa jest e, w kotłowni, jeszcze trochę węgla, więc ten rok w sumie to tak jakbyśmy w sumie to tak jakbyśmy mieli ten rok e, z opałem ogarnięty. No i dobrze. Zawsze to jakoś trochę po kosztach. I do czego... Aha, dobra. No i ostatnio trochę nas zmogła taka ala... Coś ala... Ala, ala, ala... Jakby to powiedzieć... Ala angina. Znaczy ja niby miałem diagnozę postawioną, że mam anginę. Brałem takie trzydniowe antybiotyki. W sumie to brałem je przez pięć dni, więc miałem dwie takie dawki. Trzydniowe. Nie wiem, jakie to nazwa. No i trochę byłem taki osłabiony. Znaczy trochę. No byłem w ogóle... Po prostu wstawałem, kładłem się spać. No jak to przy przeziębieniu, takie grypopodobne, to niby była angina. Faktycznie miałem tutaj gardło zawalone, jakiś tam nalot, język też biały. Eee, ale jakoś się, jakoś się to przeszło. Dlatego co dzisiaj mamy? Piątek. Eee, trochę trzeba było w tym tygodniu jeszcze jakieś tam prace dokończyć. Dzisiaj mam już wolne. Jutro jak będzie pogoda, to mam jakąś tam fuchę. A jak nie, to w przyszłym tygodniu albo za dwa tygodnie, tam się nie śpieszy. Moje bobry powoli też się kończą. O, widzę, że Kaśka wyszła po małego, chyba będzie jecha- jechała. I taka to sprawa. Z takich rzeczy codziennych. Nie, jeszcze czas. No to teraz y, właśnie wymieniam tam akumulator, ale, ale to będzie na innym odcinku. <laughs> No i taka sytuacja, że, y, że co ja mam tu robić? Mam jeszcze tu trochę jakichś obrzynek takich szerszych. Y, Dziadkowi porębać, dziadkowi, w sensie tacie. No i tak jakoś mija to, mija to życie. Szybko. O, i z takich <clears throat> z takich ciekawszych rzeczy, którymi się jeszcze ostatnio zajmowałem, to była konserwacja podwozia w moim Fordzie w Galaxy. No po prostu był to już taki moment, gdzie jeszcze wartało to przeprowadzić, bo podłoga była lekko skorodowana, ale jeszcze nie było żadnej dziury, żadnej jakiegoś tam wżeru takiego, że można byłoby rękę wsadzić. Nie, po prostu żadnych dziur nie było. Była korozja, ale tylko taka jakby powierzchowna albo, albo nie na tyle głęboka. Ale to głównie, głównie w miejscach za kołami, szczególnie za tylnymi kołami. Jednak ten, te, Zanieczyszczenia, które tam wylatują z kół, woda, piasek, to wszystko to jest bardziej tak po prostu wypiaskowane w tych miejscach. Ale udało się to jakoś przeprowadzić. Myślałem, że zajmie mi to jakieś dwa, trzy, no może cztery dni, a zeszło mi chyba z półtora tygodnia bez mała. siedem albo osiem dni. Eee, wszystko nagrywałem po części, no. Po części nagrywałem to, ale zakres prac mnie po prostu ee, zadziwił, że jest tego aż tak dużo, ale jakoś się udało, no bo tak. Od razu dziękuję Pawłowi Rybakowi. On mi polecił farbę epoksydową wraz z lakierem, ale po kolei to zrobiłem tak. No, podnoszenie auta, fajnie, że mam podnośnik, no to dużo mi to ułatwiło i inaczej nie wyobrażam sobie tego. I robiłem po całości od, od razu. E, czyli tak, podniesienie e, auta, ściągnięcie kół, plastików, wydechu, przynajmniej tak e, tu aż od D P F-u, e, tą w sumie taką, to był jeszcze taki monolit oryginalny, więc e, dwie trzecie tłumika ściągnięte, w sensie w jednej części. Musiałem go rozciąć, żeby wyciągnąć. E, tak, nie wyciągałem ani wózka przedniego, ani tylnego, ani baku nie ściągałem. E, ściągnąłem koła, nadkola, e, trochę tam pomalowałem niektóre rzeczy, e, co nie trzeba było, ale, ale wydaje mi się, że zrobiłem to jako tako. Wydaje mi się, że zrobiłem to solidnie, o, tak prosto powiem, e, dumnie. Czyli tak, najpierw wszystko pościągałem, później oczyściłem. Następnym krokiem było umycie. Na następny dzień to jeszcze tam przeczyściłem. Umycie w sensie z karchera. Potem już na suche wszystkie tam miejsca, gdzie była rdza, czyli w większości, znaczy w większości, no w tych miejscach właśnie za kołami i tył, tył auta. Przemalowałem takim preparatem na rdzę, dezaktywator rdzy albo coś takiego, jakiś taki podkład. Ta rdza na drugi dzień się zrobiła czarna, zrobiła się taka powłoka. Nie wiem, czy to dobrze, że przed epoksydem tym malowałem, czy nie, nie wiem. No i co, później pomalowałem dwa razy epoksydem, w sensie w tych miejscach, gdzie w tych miejscach, gdzie była, mm, gdzie były największe takie ubytki, wżery. Epoksydem pomalowałem dwa razy, ale ogólnie całe podwozie i tak pomalowałem epoksydem, z czego w niektórych miejscach dwa razy. No to już jest drugi, trzeci, czy to już jest cztery dni. Później pomalowałem jeszcze to wszystko lakierem takim na epoksyd, taką powłoką. I później jeszcze praktycznie po całości pomalowałem podwozie. Tam kilka miejsc zostawiłem, bo już mi brakowało. Takim środkiem, taka guma, coś, coś takiego bitumicznego. Nie wiem, to będzie w sumie co ja się tak będę tu rozgadywał. No ale Czymś takim jeszcze posmarowałem, zakonserwowałem też niektóre miejsca, tak jak progi i tam z tyłu bardziej na dwa razy. No i wózek przemalowałem, jakieś tam wahacze epoksydem i tym lakierem, tak, tak już może trochę na sztukę, ale, ale masę pracy w to włożyłem. Mówię, to tak półtora tygodnia, bo też nie w każdy dzień, no i z reguły to robiłem gdzieś tam popołudniami albo z rana przed robotą. Robota przed robotą albo robota po robocie. No takie życie. Mm. No i, i masę czasu mi to zajęło, no ale robiłem to jakiś, jakieś trzy tygodnie temu, więc, więc już mam to z głowy. Ale dobrze, dobrze, że jeszcze się zająłem tym w tym roku. Miałem to robić w sumie już od wiosny, a tak, a tak jakoś zeszło, że, że robiłem to dopiero teraz. Ale fajnie, naprawdę jestem dumny. <laughs> Brat mówi, że jakbym tam nie pomalował niektórych przewodów i ten, to by wyglądało całkiem ładnie, ale, ale ja tego nie robię na sprzedaż, robię to dla siebie. Wiadomo, można było pewne te przewody podczepiać albo po, pozaklejać, ale, ale nie na tym mi zależało. Zależało mi po prostu, żeby było to dobrze pomalowane. Także pędzlem grubo nakładane. Mam nadzieję, że po zimie to wszystko nie odpadnie. Ale to się zobaczy, no. Na razie jestem zadowolony ze swojej <coughs> ze swojego zadania wykonanego. Chociaż wczoraj jak jechałem z Kaśką po takich dużych kałużach, był dosyć spory deszcz, to śmieję się, że nie wjeżdżam w kałużę, bo farba podpada z dołu. <coughs> O. <coughs> No, bo farba dalej podpada. No, także dzięki Paweł Rybak. Pawle Rybaku, czy nie wiem jak ci, nie wiem jak ci mówić. Dzięki Paweł za doradzenie akurat tego środka. Śmierdział niemiłosiernie, na szczęście mam taką maskę full face na całą twarz. Była używana kiedyś przy tym, przy wykaszaniu barszczu sosnowskiego, więc nic nie czuć. Czy rozpuszczalnik, czy farba, nic nie czuć. Dobrze, te filmy, te filtry działają. Nie, nie chodziłem skołowany, a du- dużo czasu przy tym spędziłem, więc maska na pewno mi dużo e, bardzo ułatwiła e, tą pracę. No, no to z takich ciekawych rzeczy to takie coś jeszcze działałem. No a poza tym dużo rzeczy przy motorze w tym roku. O, Piotruś wrócił z pracy. Dobra, zabieram się dalej do rąbania. Także pozdrowienia dla e, mechaniora. I tak te, tego momentu nie ogląda. Pozdrowienia dla Pawła Rybaka z kanału Paweł i Syn. Dzięki za wsparcie. Kogo tam jeszcze? Zapraszam do Rami Farm.
No i tyle. <laughs> A się nagadam. Dobra, w razie co to trzymajcie się i do następnego. Cześć. Hopa, hopa.